Dzień dobry, nazywam się Paulina, jestem tarocistką i przedstawię horoskop numerologiczny dla poszczególnych wibracji. Wibracja numer siedem. Zaraz zobaczymy, jak będzie wyglądał najbliższy miesiąc dla siódemek. <clears throat> Siódemki w najbliższym miesiącu mogą odczuwać y, pewnego rodzaju zmęczenie. To takie przesilenie wiosenne, chociaż y, no, jest już y, w zasadzie bardzo ciepło i ta wiosna w pełni, natomiast możecie poczuć się y, przytłoczeni y, obowiązkami, możecie poczuć się przytłoczeni y, waszą pracą, sprawami zawodowymi. Możecie też odczuwać niestety pewien dyskomfort z, chociażby z, jeżeli chodzi o finanse. <clears throat> Natomiast to, co muszę powiedzieć, druga połowa miesiąca, w zasadzie końcówka miesiąca będzie już dużo lepsza i ten moment, kiedy będziecie musieli borykać się na początku miesiąca z problemami, no tutaj też natury finansowej głównie to mam na myśli, koniec miesiąca będzie lepszy i ten przypływ gotówki tutaj karty pokazują, że będzie. Oczywiście też nowe zlecenia, nowe, czy awans w pracy, czy jakieś dodatkowe, dodatkowa praca, dodatkowe zlecenia, tutaj karty Wam pokazują, więc jeżeli tylko taką możliwość będziecie mieli, oczywiście korzystajcie, bo wtedy no, te finanse Wasze się poprawią. Ale y, przede wszystkim to, co powinniście, na co powinniście uważać na, w pierwszej połowie miesiąca, to jest to, abyście byli nie, <clears throat> nie nakręcali się negatywnie, żeby te Wasze emocje z, odnośnie problemów, które będą, nie wywoływały w Was tutaj zbyt dużej frustracji. I teraz wibracja numer osiem. Zaraz zobaczymy, co <clears throat> dla ósemek przyniesie najbliższy miesiąc. <clears throat> No, kochane ósemki, możecie poczuć się troszeczkę niespełnione, możecie e, poczuć się, jakbyście stali na takim skrzyżowaniu e, i jednak ciągnęłoby Was w jakąś stronę do takich niespełnionych e, czy ambicji, czy wręcz marzeń. E, Oczywiście mówię tutaj o początku miesiąca, jednak to będzie takie, taki przejściowy moment, bo e, później Wasza sytuacja tutaj się polepszy, e, nastrój będzie lepszy. <clears throat> Dlaczego? Dlatego, że też los będzie Wam w pewien sposób sprzyjał i w sprawach finansowych, i w sprawach domowych. Dlatego y, uważajcie też na kłótnie, bo akurat ten miesiąc y, będzie miał taką energię, że możecie być troszeczkę podirytowani i łatwo tutaj popadać w takie negatywne emocje. Natomiast na to tylko trzeba zwrócić uwagę, bo generalnie jest przy Was dobry los i to, co będziecie chcieli sobie czy załatwić, czy na przykład zainwestować, czy kupić nowy samochód, jak najbardziej jest to możliwe. <clears throat> I wibracja numer dziewięć. Kochane dziewiątki, co dla Was, <clears throat> co Wam przyniesie najbliższy miesiąc? Może być pewne zmęczenie, może być pewne zmęczenie, może być dążenie do celów, które możecie zdawać sobie sprawę, że są przynajmniej na najbliższy czas raczej nie do zrealizowania. Natomiast analiza i myślenie o tym, jak pozałatwiać wszystkie swoje sprawy, oczywiście jak najbardziej możecie tutaj zastanawiać się nad tym i dopiero w następnym miesiącu będziecie mogli zrealizować swoje plany. Jeżeli chodzi o sprawy finansowe, bardzo dobry miesiąc pod względem takiego pewnego poziomu, gdzie będziecie czuli się no, dosyć dobrze właśnie w sprawach finansowych. Oczywiście nie szalejcie z wydawaniem pieniędzy, tak zupełnie takie wydatki nieprzemyślane tutaj nie są wskazane, aczkolwiek no, nie będziecie odczuwać bardzo dużego braku pieniędzy. Dobry moment właśnie na, na pomyślenie czy o wakacjach, czy o jakimś planowaniu wyjazdów wakacyjnych i tutaj rzeczywiście te plany mogą być, aczkolwiek uważajcie, żeby nie wybierać zbyt drogich wyjazdów, bo później może być problem. Jeżeli chodzi o sprawy partnerskie, sprawy rodzinne, dobry, dobry czas, aczkolwiek tutaj <clears throat> karty pokazują, że Wasi partnerzy no, mogą tutaj dosyć mocno Was potrzebować w tym miesiącu, więc musicie tutaj wykazać się pozytywną energią, otoczyć opieką swoich najbliższych, bo bardzo, bardzo będą tego potrzebować. Dlatego powinniście najpierw sami zadbać o siebie, o swój dobry nastrój i dopiero właśnie później otoczyć, przekazać ten dobry nastrój swojej rodzinie. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie i do zobaczenia.